Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Duchu Święty, zapraszamy Cię do tego czasu, do czasu słowa, do czasu dzielenia się Słowem Bożym, do przemyśleń. Proszę Cię bardzo, otwieraj mnie na to, na co chcę zwrócić moją uwagę, co chcesz powiedzieć. Przyjdź też do każdej osoby, która odsłuchuje tych nagrań. Daj ten czas pokoju Bożego, Bożej mądrości. Proszę Cię, przyjdź do mnie też właśnie z Bożą mądrością, ze zrozumieniem. Przyjdź, Duchu Święty, wiruj i przenikaj. Zapraszamy Ciebie, Mateńko najukochańsza. Bądź obecna w tym rozważaniu Słowa Bożego, jak byłaś obecna przy swoim Synu. Dziękuję Ci, mamo, otocz nas swoim płaszczem, swoją miłością, cichością i pokojem. I oddal wszystko, co by mogło nam przeszkadzać w słuchaniu głosu Twojego Syna. Amen. Kochani, Dzieje Apostolskie, druga księga, od czterdziestu dwóch do czterdziestu siedmiu i czwarta księga od jeden do czterech. Życie pierwszej wspólnoty. Wszyscy postępowali zgodnie z nauką apostołów, żyli we wspólnocie braterskiej, łamali chleb i modlili się, a wszystkich ogarnął lęk, gdyż apostołowie czynili wiele cudów i znaków. Wszyscy wierzący stanowili jedno i wszystko mieli wspólne. Sprzedawali swoje posiadłości i majątki i rozdawali je wszystkim stosownie do potrzeb. Codziennie jednomyślnie gromadzili się w świątyni. Łamali chleb po domach, a pokarm przyjmowali z radością i prostotą serca. Wielbili Boga, a wszyscy ludzie odnosili się do nich życzliwie. Pan zaś codziennie pomnażał liczbę tych, którzy mieli być zbawieni. Świadectwo Piotra i Jana. Kiedy jeszcze przemawiali do ludzi, podeszli do nich kapłani z dowódcą straży świątynnej oraz saduceusze. Byli oburzeni, że nauczają ludzi i głoszą zmartwychwstanie umarłych w Jezusie. Zatrzymali ich i zamknęli na noc w więzieniu. Był już bowiem wieczór. Tymczasem wielu, którzy słuchali nauki, uwierzyło, a było ich około pięciu tysięcy mężczyzn. Oto Słowo Boże. Kochani, <clears throat> różni ludzie słuchali świadectwa Piotra i Jana i reakcje były też różne. Bo kiedy pięć tysięcy ludzi uwierzyło, mężczyzn, mężczyzn, to ile tam było jeszcze kobiet i, i dzieciaków, ale mężczyzn uwierzyło, to jednak wśród nich byli też ludzie, którzy, którzy nie godzili się z ich nauką. I konsekwencją tego właśnie ich oburzenia było to, że apostołowie lądują w więzieniu.
Dlaczego dzisiaj przytaczam te dwie kwestie? Bo właśnie chciałabym powiedzieć o odpowiedzialności i konsekwencji. Moja Madzia mnie do tego jakoś tak dała światełko, gdy podzieliła się właśnie takim pięknym zdaniem w swoim filmiku, czy mogę do pracy przyjść w stroju kąpielowym i powiedzieć szefowi, że sorry szefie, ale właśnie morsowałem. No i odpowiedź była mogę, ale konsekwencje tego też ja poniosę. I wiecie, przychodzi do mnie takie świadectwo właśnie, które usłyszałam na wspólnocie. Bardzo mnie poruszyło, bo opowiadała je kobieta, starsza pani, która zazwyczaj była, można powiedzieć, po ludzku mało aktywna. Gdzieś tam w kąciku słuchała, nieraz się odezwała przy dzieleniu, ale można powiedzieć, była takim człowiekiem bardziej właśnie słuchającym. I właśnie pamiętam, jak pewnego dnia ojciec nas zachęcał do dzielenia się i ona właśnie opowiedziała o tym czasie, który my teraz już mamy za sobą, właśnie tych wigilii w pracy. No i ona też się na taką wigilijną e, wieczerzę w pracy szykowała, już miała wychodzić i nagle stwierdziła, że no skoro to jest Wigilia, to trzeba wziąć Pismo Święte. Wzięła to Pismo Święte, ubrana elegancko, poszła na to spotkanie i co się okazało, że jedyne miejsce, które zostało wolne, to było miejsce przy panu prezesie. Więc siadła przy tym szefie całym i mówi, no dobrze, to panie dyrektorze, skoro to jest Wigilia, to wypadałoby zacząć czytanie Słowa Bożego. I bach tą Biblię tam na stół. A pan prezes zdziwiony mówi, dobrze, dobrze, ale to niech pani czyta. No. No i ona przeczytała. Po przeczytaniu tego fragmentu okazało się, że Duch Święty tak zadziałał pięknie, że ludzie poczuli w sobie taki klimat naprawdę obecności tego, który się narodził. Było dużo kolęd, dużo pięknych rozmów. Wszyscy później jej dziękowali. Dlaczego o tym mówię? Bo zastanawiam się nad tym, ilu z nas zachowałoby się jak moja starsza siostra w wierze. Ilu z nas wzięłoby Biblię na takie spotkanie i powiedziało szefie, ale tutaj trzeba zacząć od czytania Słowa Bożego. Przecież wielu z nas wie, że te wigilie w pracy często są, no niestety, mało można powiedzieć, że mają wspólnego z wigiliami takimi, które nas jednoczą przy stole domowym, tak? A często niestety są miejscami, można powiedzieć, popełniania kolejnych grzechów, czy to w piciu, czy to w rozpuście, czy w bluzganiu, czy w innych rzeczach. I zobaczcie, że ta kobieta Nie bała się konsekwencji, bo przecież pan prezes mógł powiedzieć, co pani, to nie jest na to miejsce, w domu se pani czytaj Biblię. Albo ktoś inny mógłby ją wyśmiać, źle na nią popatrzyć. Jednak jej wiara w Boga i jej miłość do Niego były silniejsze. I nie bała się uczynić, ktoś może powiedzieć, prosty gest. Ale czyżby? Naprawdę? Taki prosty w dzisiejszych czasach? I ja bardzo dziękuję tej pani za to świadectwo. Siostrze mojej wierze. Bardzo dziękuję, że, że właśnie wspólnota jest tym miejscem, gdzie mogę czerpać z mądrości starszych osób, z ich doświadczenia, z ich odwagi. Bardzo dziękuję też za to, że właśnie nie brakuje tych ludzi, którzy wsadziliby nas do więzienia. Może nie takiego fizycznego, które ma mury i kraty, ale do więzienia, gdzie nie wolno byłoby nam głosić, gdzie powinniśmy być w jedności, ale z tym światem, z tym, co nam ten świat proponuje, gdzie w jedności powinniśmy właśnie źle mówić o Kościele, jak wszyscy, gdzie w jedności powinniśmy atakować kapłanów, wytykać błędy biskupom, gdzie w jedności powinniśmy być jak ci, którzy nie należą do Pana Jezusa. Ale nasza jedność jest inna, bo jest oparta na Bogu, jest oparta na życiu Pismem Świętym i na słuchaniu pasterza. I nasze życie jest oparte na tym, abyśmy szli za Jego głosem i jedni drugich umacniali. I jedni drugim z miłością mówili te słowa, które też są bardzo ważne, że wszystko ci wolno, ale nie wszystko przynosi ci zysk, nie wszystko jest dla ciebie dobre. Bo dzisiejszy świat tak bardzo się tym zasłania, że wszystko mi wolno. Tak, to prawda, masz wolną wolę, ale poniesiesz tego konsekwencje i będziesz musiał przyjąć za to odpowiedzialność. A my bardzo często lubimy spychać odpowiedzialność na innych. Um, dam wam taki przykład. Um, wyobraźcie sobie młodego chłopaka, który przychodzi pijany do domu. W związku z tym mama nie może się wyspać, jest nieprzytomna. Na drugi dzień tato ochrzania syna za to, że przez niego mama nie mogła spać. Na co on odpowiada, a kto jej bronił? Przecież ja nic takiego nie zrobiłem. No właśnie. Nie był w stanie przyjąć na klatę, że zachowywał się za głośno, że przyszedł i przez to jego mama w ogóle, że go tyle nie było, może martwiła się, może nie spała, a jeszcze później jak zobaczyła, w jakim on jest stanie, jak on się zachowuje, tym bardziej się rozdygotała. Nie, nie przyjął tego na klatę, bo egoizm prowadzi go do tego, że powie, że mu się to należy, że o co chodzi i jeszcze będzie zwalał winę swoją na kogoś innego.
Bo nie chce przyjąć odpowiedzialności. A prawda była taka, że to on był przyczyną nieprzespanej nocy swojej mamy. Także kochani, niech naszą odpowiedzialnością będzie to, abyśmy nie byli głusi na głos Ducha Świętego. A konsekwencją tego będzie to, że kiedy staniemy przed Jezusem Chrystusem, zobaczymy radość w Jego oczach, czego sobie i wam z całego serca życzę. Amen.